Teraz wszyscy się ciebie boją, nawet Surge nie podskoczy ci, bo chowa się do krzaków, a ty lecisz na niego jak kieł. Gdy widzisz Spike'a, lepiej nie uciekaj, walcz z nim jak prawdziwy mężczyzna, bo nic ci to nie da, że zaatakujesz to typiarę, bo gdy wychodzi z krzaków, ona cię dobije. Każdy ucieka z krzaków, gdy cię widzi, jakbyś miał zaraz paść, zaraz paść, a tu Surge'a zabijesz, potem Edgara dobijesz, ale Surge cię zabije. Yeah. Jesteś na trzecim miejscu. Nikt ci nie podskoczy dziś. Używa się matki do namysłu. Piper boi się ciebie dziś. Odpycha się ciebie od ciebie. Gdy nie znajdziesz wszystkich dreszcz, to zabij ją prędzej szybko, zanim zabije ciebie. Mortisa nie ma tutaj z nami. Gdy zabije Spike'a, Mortis ucieka, jakby był nawalony, a jest na Spike'a mami. Gdy Mortis ci ucieka, nie pamiętaj, robię dziś. Używaj supermocy, a każdy się ciebie boi. Gdy wychodzi z krzaków, nikt cię nie lubi. 8, 7, 6 i odlicza się nasz atak. I tu nie ma czego chcieć. Gdy się spojrzą na ciebie, nie zobaczą już ciebie nigdy. Bo gdy zabijesz ich, pamiętaj o jednym, nie teamuj się, bo to źle się dla ciebie skończy. I Surge'a powalisz. Gdy wychodzi z krzaków, każdy ucieka, bo nawet nie wie, co ma dostać. Gdy bije z krzaki i te inne, widzisz ją i zabierz prędzej. Gdy cię zabije, uciekaj, bo nie będzie źle. Wychodzi z krzaków, każdy ucieka, bo nie chce Mierzyć się z takim oklejonym typem. Gdy Piperka cię zabija. Myśl o Surge'u, który siedzi sam i go powalasz. Udaje ci się nie zginąć. Gdy wychodzi z krzaków, nikt cię nie widzi. Gdy cię Leon zaatakuje, to się myli. Każdy się myli na twój widok. Piperka się boi ciebie. Gdy się respisz, każdy ucieka. Taka Amber już wie o tym, że zaczyna się sekund zabija swoich krewnych, jak nie, no nie. Jak zabijesz ją w spokoju, Amber przeszkodzi ci. Koniec gry, wygrywasz już. I to koniec dzisiaj ty.